Krótki plener. Popatrzcie, jak to zajebiście dzisiaj wygląda. Popatrzcie tylko, jak to zajebiście dzisiaj wygląda. Tam prawdopodobnie rozbija się punktowa konwekcja. Tu macie jeszcze widok na południe, gdzie będę łowić w tym roku burzę. Widok na wschód, gdzie będę w tym roku łowić burzę tylko po stronie karnowskiej. Widok na północ, północny zachód, gdzie będę łowił w tym roku burzę. Ale tylko i wyłącznie jak coś będzie leciało od północy bądź północnego zachodu i widok na zachód. Fajny widok dzisiaj nawet, tak szczerze. Do zobaczenia wkrótce. Zachęcam do nabijania wyświetleń i subskrybowania. Cześć.